Dochodzimy do cholesterolu, który jest w ogóle wałkowany wszem i wobec. Dlaczego ten cholesterol jest taki zły? W sensie, dlaczego lekarze się go tak czepiają, słuchajcie? No to tutaj musimy sięgnąć trochę historii. Generalnie historia cholesterolu wiąże się trochę z tym, że kiedyś ktoś doszedł do wniosku, że spożywanie dużej ilości cholesterolu i tłuszczów nasyconych po pierwsze podnosi poziom cholesterolu we krwi, a po drugie prowadzi do chorób serca. I był sobie taki lekarz, dr Keys, który badał 7 krajów i to było długie badanie, bo to trwało 20 lat, od 58 do 78 i opracował tak zwaną dietę serce. Dieta serce, czyli wycofanie tłuszczów nasyconych, wycofanie czerwonego mięsa, zastąpienie tłuszczów nasyconych tłuszczami wielonienasyconymi, zastąpienie mięsa spożyciem chociażby ryb, spożyciem chudego nabiału, chudego mięsa. I takie były założenia. Po tych 20 latach, po tych badaniach stwierdzono, że tłuszcz po pierwsze to jest samo zło, a po drugie, że tłuszcz odpowiada za choroby serca. I właśnie wtedy powstały w latach 70. XX wieku założenia żywieniowe, które zakładały, że spożycie energii powinno, że spożycie węglowodanów powinno oscylować na poziomie 55 do 60% energii, czyli tego całkowitego naszego spożycia. I tak jak wiecie pewnie, jeżeli się interesujecie wytycznymi, normami żywieniowymi, no to te wskaźniki zostały zachowane do tej pory. Do tej pory zakłada się, że mniej więcej węglowodany powinniśmy spożywać na poziomie 55%, czyli to jest nasze główne źródło energii w diecie. Ale co się stało oprócz tego? Oprócz tego, że wycofano i smalec, i wycofano masło ze sklepu, zastąpiono to tłuszczami roślinnymi, zwłaszcza margaryną, czyli utwardzonymi olejami roślinnymi, które są pełne izomerów trans, to zaczęto słodzić wszystko syropem glukozowo-fruktozowym, zmniejszono aktywność fizyczną i nawet doszło do tego, że w Stanach Zjednoczonych zaczęto zwężać chodniki, dlatego że po prostu ludzie przestali po nich chodzić, przesiedli się do samochodów, nie musieli już spacerować, w związku z czym te szerokie chodniki też nie były nikomu potrzebne. Jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle tematem cholesterolu, ja Wam bardzo polecam taką książkę Cholesterol naukowe kłamstwo, gdzie jest dokładnie rozpisane to, jak doszło do tego, skąd te normy się na cholesterol wzięły i dlaczego on jest obwiniany o całe zło tego świata. Natomiast jakie są fakty na temat cholesterolu, bo o mitach to już pewnie wiecie. <clears throat> Przede wszystkim Musicie wiedzieć o tym, że cholesterol w dużej mierze jest produkowany w naszej wątrobie. Tak, w naszym organizmie około 80% cholesterolu jest produkowane przez nas, a tylko 20% tego cholesterolu, który sobie krąży w naszym organizmie, jest dostarczane z pożywieniem. To jest bardzo niedużo, jak sobie na to popatrzycie. I z czym to się wiąże, słuchajcie? Wiąże się to z tym, że tak naprawdę okazuje się, że ilość spożywanego cholesterolu nie ma dużego wpływu na poziom cholesterolu w waszym organizmie. Zatem jeżeli wyjdziecie na badania laboratoryjne, robicie sobie profil lipidowy i tam wychodzi Wam podniesiony poziom cholesterolu, to tak naprawdę tylko 20% Waszej diety, tylko nie inaczej, to tak naprawdę tylko w 20% Wasza dieta ma wpływ na to, jaki ten poziom cholesterolu jest, bo cała reszta się dzieje w Waszym organizmie. I znowu, nie chcę tutaj też powiedzieć, że poziom cholesterolu nie ma znaczenia, bo to wcale nie o to chodzi. Nie uważam też, że osoby, które są na diecie ketogenicznej, mają przyzwolenie na wysoki poziom cholesterolu. Natomiast wiedzcie o tym, że bardzo często jest tak, że dieta, czyli to, co spożywacie, nie ma większego znaczenia. Znacznie większe znaczenie ma styl życia, mają stany zapalne, które się w organizmie toczą, infekcje wszelkiego rodzaju, zanieczyszczenia środowiska. Zresztą o tym też zaraz powiem a propos hipercholesterolemii, z czego ona się bierze, kiedy ten cholesterol nam przekracza 300. I na co tutaj zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, bo generalnie u 25% tylko, co czwartej osoby, jeżeli chodzi o naszą populację, zauważono, że rzeczywiście zmiana diety ma wpływ na poziom lipidogramu. Diety samej w sobie, tak? Bo to nie chodzi tylko o zmianę diety. O tym też zaraz powiem. Natomiast cholesterol sam w sobie jest niezbędny przede wszystkim do produkowania hormonów, zwłaszcza hormonów płciowych. I osoby, które są na dietach niskotłuszczowych, bardzo często mają problem z płodnością, więc to jest pierwsza rzecz, na którą ja zwracam uwagę, jeżeli trafiają do mnie osoby borykające się z problemami z płodnością. Ja wolę, żeby kobiety miały wyższy poziom cholesterolu, niż żeby go miały za mało, bo wtedy jest trudniej zajść w ciążę. Oprócz tego cholesterol wpływa przede wszystkim na trawienie, zwłaszcza trawienie tłuszczów, na niwelowanie stanów zapalnych, chroni nasze komórki, komórki mózgu, nerwy i pozwala zachować zdrowie. Cholesterol jest nam naprawdę bardzo, bardzo potrzebny, więc nie powinno być go za mało. I pamiętajcie o tym, że i HDL, i LDL są to tylko lipoproteiny. To nie jest tak, że mamy zły i dobry cholesterol. Nie, to są tylko cząsteczki, które będą go rozprowadzały po naszym organizmie. <clears throat> Zatem, na co zwracamy uwagę, jeżeli chodzi o poziom cholesterolu? Na dwie rzeczy.
Oczywiście, jeżeli ten cholesterol jest wywindowany w kosmos, to szukamy przyczyny zawsze i jakie mogą być przyczyny, to Wam zaraz pokażę. Natomiast patrzymy na to, jaki jest stosunek trójglicerydów do HDL-u. Patrzymy na to, żeby te trójglicerydy były w normie. To by była idealna sytuacja, żeby były najlepiej poniżej 100 i trójglicerydy do HDL-u powinny być mniejsze od jedynki. Wtedy jest super. Tak samo jeżeli chodzi o LDL do HDL-u, LDL do HDL-u nie powinien być większy niż 2. I wtedy mamy dobrą sytuację. Jeżeli te wskaźniki są zachowane, to wtedy nie ma tutaj większego problemu, tak? To wtedy nie będziemy się czepiać za bardzo tego, że na przykład mamy cholesterol 220, a norma jest do 190 czy 200 w naszym laboratorium, bo to nie jest aż tak ważne. Natomiast zawsze patrzymy na to, na trójglicerydy, HDL, LDL i patrzymy, jaki jest stosunek jednego do drugiego. To jest naprawdę ważne. Jeżeli mamy problem z hipercholesterolemią, czyli tak jak mówię, zwłaszcza jeżeli cholesterol nam winduje w górę, na przykład jest powyżej 300, co sprawdzamy? Przede wszystkim sprawdzamy, czy nie mamy problem z trawieniem samym w sobie, czyli nie mamy zaburzeń metabolicznych, słuchajcie, bo być może jest tak, że po prostu nasz organizm nie radzi sobie z trawieniem tłuszczu i dlatego cholesterol nam bardzo skacze do góry. Generalnie, jeżeli zastanawiacie się nad przejściem na dietę ketogeniczną, a jeszcze na niej nie jesteście, ja zawsze mówię, zróbcie badania przed przejściem na dietę i dopiero mniej więcej po 3 miesiącach na diecie keto, dlatego że jeżeli zrobicie to w trakcie adaptacji, miesiąc po przejściu na dietę keto, prawdopodobnie wywinduje Wam ten cholesterol w górę i lekarz po prostu złapie się za głowę i nastraszy Was wszystkimi chorobami tego świata, a nie chcemy tego, prawda? Dlatego mówię, jeżeli mamy problem z zbyt dużym poziomem cholesterolu, zwłaszcza po kilku miesiącach na diecie keto, doszukujemy się problemów z trawieniem tłuszczu. Sprawdzamy przewlekłe infekcje, na przykład bakteryjne, i ja bardzo często polecam, żeby sobie zrobić test na Helicobacter pylori. Możemy go zrobić samodzielnie w domu, to jest test kasetkowy, który kupuje się w aptece, 20 kilka złotych, albo z krwi, albo z kału. Robicie go samodzielnie w domu, wychodzi pozytywny. Trzeba zacząć antybiotykoterapię, wychodzi negatywny, powinno być ok. Dysbioza jelitowa. Słuchajcie, jeżeli mamy problem w ogóle z funkcjonowaniem naszych jelit i kiedy mamy problem z funkcjonowaniem jelit, to też powiem zaraz a propos jelit, ale jeżeli rzeczywiście jest problem z zaburzeniem trawienia, to cholesterol też może być podniesiony. W przypadku niedoczynności tarczycy, również subklinicznej, czyli w takiej sytuacji, kiedy TSH jest podniesiony, ale na przykład hormony tarczycy są w normie, wówczas też cholesterol może być podniesiony. Toksyny środowiskowe, zwłaszcza jeżeli chodzi o metale ciężkie, Bardzo mogą bruździć, dlatego to jest naprawdę ważne, żeby czasami zwracać uwagę na to, czy czasami zawsze powinniśmy zwracać uwagę na to, skąd my czerpiemy żywność, gdzie my ją kupujemy, jakiej jakości kupujemy mięso, jak przygotowujemy tą żywność, jak my ją myjemy i tak dalej, i tak dalej, to ma naprawdę duże znaczenie i czy my w ogóle mamy ekspozycję na metale ciężkie, no i geny czasami. Po prostu u niektórych rzeczywiście jest tak, że ta hipercholesterolemia w rodzinie jest dziedziczna, dlatego tutaj warto zwracać uwagę, jak, przepraszam, my w ogóle, jeżeli u nas w rodzinie był taki problem, to może po prostu jest tak, że i tak z tym nic nie zrobimy, choćbyśmy bardzo chcieli. Oczywiście są też takie opcje, jak dieta śródziemnomorska keto, która bardzo dobrze wpływa w ogóle na profil lipidowy. I ja bardzo często też lubię to zastosować u swoich podopiecznych, którzy mają podniesiony ten cholesterol dosyć mocno, żeby sprawdzić, czy oni w ogóle reagują na zmiany diety. I często zdarza się, że tak, że ten cholesterol spada sobie i poprawia się w ogóle cały profil lipidowy. Dlatego też ten jadłospis, który dla Was przygotowałam, ma elementy diety śródziemnomorskiej, ketogenicznej, czyli tak jak mówię, jest tam mniej czerwonego mięsa, więcej jest mięsa białego, jest tłustych ryb, długo dojrzewających serów, dużo oliwy z oliwek. Generalnie jest dużo tłuszczów jednonienasyconych, a dużo mniej tłuszczów nasyconych. Na tym się przede wszystkim skupiłam. Natomiast dieta ta hiszpańska śródziemnomorska, która jest najbardziej znana w tej oryginalnej wersji, jest naprawdę bardzo ciekawa, słuchajcie, dlatego że ona zakłada, że 4 razy w tygodniu jemy sobie ryby, 2 razy w tygodniu jemy inne źródła białka, czyli mięso, drób, jajka, skorupiaki. I tak naprawdę, jeżeli robiono badania w ogóle na dietę hiszpańską śródziemnomorską, no to rzeczywiście skupiano się na tym, że na tych badaniach, że w tych badaniach pozwalano im jeść w tak zwanych blokach, czyli jeżeli zaczynali dzień, no to rzeczywiście każdy blok miał być poświęcony jednej z grup produktów, czyli na przykład jeżeli jedli przez te 4 dni tylko ryby, no to później na przykład mogli jeść, nie wiem, piątego dnia mięso, drób, a szóstego dnia tylko jajka, a na przykład siódmego dnia jedli ser. Więc to było bardzo, bardzo ciekawe też połączenie. Głównym źródłem tłuszczu była oliwa z oliwek na tej diecie i to miało być więcej niż 30 ml. 30 ml no to 3 łyżki, niedużo, ale generalnie ograniczono węglowodany, czyli oni mieli węglowodany liczyć. Węglowodany miały wynosić maksymalnie 30 gramów na dzień i skupiano się na tym, żeby to były zielone warzywa i sałatki. Zielone warzywa, czyli kiełki, sałata, grzyby, rzodkiewka, pietruszka, papryka, cykoria, szpinak, ogórek, boćwina, seler, a sałatki no to mamy brokuł, kalafior, kapusta, karczoch, bakłażan, kabaczek, pomidor i cebula.
Więc te produkty były dozwolone. No i słuchajcie, no jest najlepsza rzecz, umiarkowane spożycie czerwonego wina i naprawdę w tej diecie, no to było na poziomie, słuchajcie, 200 do 400 mililitrów <laughs> na dzień, czyli 1-2 kieliszki, dosyć sporo. Ale jeżeli chodzi o wyniki badań, no to wyniki badań były naprawdę spektakularne, no bo zobaczcie, mamy 31 otyłych pacjentów, gdzie przez 12 tygodni stosowali tą dietę ketogeniczną w wersji śródziemnomorskiej, hiszpańskiej i mamy mniej więcej, przede wszystkim nie liczono kalorii, zawsze patrzono tylko na to, jaki jest udział węglowodanów, czyli tylko węglowodany sprawdzano, żeby one były na mniej niż 30 gramów na dzień i mamy tak, bardzo duży spadek masy ciała, bo u tych osób otyłych to było 12 kg, czyli to był 1 kg na tydzień. Obniżyła się glukoza na czczo, ciśnienie krwi spadło, obniżył się LDL, HDL, przepraszam, obniżył się LDL, trójglicerydy i ten cholesterol całkowity, a wzrósł HDL, czyli idealny scenariusz. Natomiast drugie badanie też, które trwało 12 tygodni i mamy 22 pacjentów z syndromem metabolicznym, tak jak pewnie wiecie, syndrom metaboliczny to wtedy, kiedy mamy insulinooporność, kiedy mamy nadciśnienie, kiedy mamy zwiększoną obwód talii, nadwagę też oczywiście. Mamy też znowu bardzo duży spadek masy ciała, bo aż 14 kg, czyli nawet więcej niż 1 kg na tydzień, zmniejszenie BMI, zmniejszenie obwodu talii, zmniejszenie glukozy na czczo, HDL, LDL i trójglicerydy <clears throat> się obniżyły, HDL się podniósł, natomiast wszyscy badani po tej diecie, czyli tych 22 pacjentów, którzy mieli syndrom metaboliczny, po 3 miesiącach się ten syndrom metaboliczny, słuchajcie, u nich wycofał, więc genialne naprawdę.